Kredytobiorca może domagać się również zasądzenia na jego rzecz odsetek ustawowych za opóźnienie, które na chwilę obecną niebagatela wynoszą dziesięć przecinek pięć procent w skali roku. Więc to jest ten aspekt, dlaczego reklamacja i dlaczego ten stan wymagalności, rozpoczęcie terminu jest istotny.
Tak, niejednokrotnie spotkałem się z tym, że kwestia odsetek bywa jakoś nie zawsze dostrzegana przez klientów, szczerze powiedziawszy, bo nagle okazuje się, bo no tak, jakby można jasne sprawdzić w, bardzo łatwo w internecie, jaka jest stopa no, odsetek ustawowych za opóźnienie, w związku z tym, że stopy procentowe są obecnie wysokie, co, no, co wiedzą na pewno kredytobiorcy złotówkowi, aczkolwiek tutaj akurat jest, można powiedzieć, w pewnym sensie pozytywny aspekt tego mm, e, takiego stanu rzeczy. Znaczy rzeczywiście po wydaniu prawomocnego wyroku e, okazuje się, że są to kwoty niebagatelne, tak? Z uwagi na to, że właśnie, no, na dobrą sprawę na rynku nie da się dostać lokaty tak oprocentowanej jak, jak, jak no, o, o, o takim oprocentowaniu jak, jak, jak te odsetki.
A rachunek jest prosty. No, powiedzmy, że w pozwie, w pozwie mamy dwieście tysięcy złotych, to za każdy jeden rok trwania procesu dwadzieścia tysięcy naliczamy odsetek ustawowych za opóźnienie circa w przybliżeniu.
A poza tym kwota, której dochodzimy, zwykle jest wysoka, prawda? W przybliżeniu, dokładnie.